Hej. Dzisiaj pokażę Wam też ogólnie hedery. Będę sadził. Tutaj mam trochę sadzonek, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, czy widać, ale mam także inne. Dobra. Bambus ląduje na dworze. Bambus ląduje na dworze. Piecyk tu. Dobrze, powywalane, powywalane. O! Bardzo ładna hederka, helix. Albo choroba, albo nie wiem co to. Tu tak samo, helix. Ta sama odmiana. Tutaj jest dentata variegata. Bardzo ładna. Kory się przyda. I tu jest jeszcze inna. Serce. Mam taką donicę, będę je uprawiał w donicy. Tu są spore otwory, więc pójdę po siateczki. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Donica jest gruba. No. Dobra, mam siateczki. Mam siateczki. Znane z filmów moich. Bardzo dobra sprawa. Aczkolwiek tutaj ziemia będzie torfowa, więc nie powinno nic jakby wyciekać. Ale przy podlewaniu Ten gnój no, się jakby wydostawać. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, jeżeli donica będzie gdzieś stała bez podstawki. Bez podstawki, to robaki będą miały trochę utrudnione zadanie tam wejść do donicy. Więc zobaczymy, czy się przyjmą. Hedery można sadzić różne gatunki. Różne gatunki do jednej donicy lub do jednego dołka w glebie, w gruncie. Dobra, zaczynamy. Ziemia, kompo do roślin zielonych i palm powinna być ok. Zobaczymy. Trzeba to rozerwać. Jeszcze. Dobra, poszło. Zobaczymy ile. Dobra. Bardzo ładna ziemia. Bardzo ładna ziemia. Super. Ma jeszcze różne związki tam. Więc zostało mi tutaj gdzieś w siateczce pozostałości kory i tak dalej. Więc mogę to wysypać. O, pozostałości starych donic. Nie wiem, czy będzie widać. Hederki. Bardzo ładnie. Bardzo fajna odmiana. Ekstra. Tutaj jest variegata. Dokładnie tak jak tutaj na obrazku, jeżeli dobrze widać. Hedera colchica dentata variegata. Super.
Tutaj nie wiem, czy będzie widać. Posadziłem w grunt hederę. Kozonki takie ma fajne. O. No zobaczymy, czy się przyjmie. O. Mam nadzieję, że się przyjmie. Mam jeszcze domowe hedery, ale to już w innym odcinku. Hej.